Szanowny Panie Rektorze, Wysoki Senacie, dostojni goście, pracownicy, przede wszystkim studenci, jak również osoby zgromadzone przed monitorami komputerów, bowiem nasza uroczysta inauguracja transmitowana jest online przez Facebook uczelni. Chciałam w pierwszej kolejności bardzo serdecznie podziękować panu rektorowi za umożliwienie wygłoszenia wykładu dotyczącego finansów. Jest to dla mnie wielki zaszczyt i wyróżnienie, a jednocześnie ogromne wyzwanie. Odczytuję to osobiście, ale również w kontekście rozwoju jednej z dyscyplin wiodących, jakim jest ekonomia i finanse. Proszę Państwa, zanim przejdę do wykładu, chciałabym wyjaśnić to, co umieszczone jest na slajdzie tytułowym. Przedstawiam Państwu monetę o najwyższym nominale jednostkowym na świecie. Jest to tak zwany Big Maple Leaf, czyli wielki liść klonu. Tu akurat tego nie widać, bo jest wizerunek Elżbiety drugiej, ale na drugiej stronie mieści się wielki liść klonu. Jest to moneta kanadyjska, której wartość rynkowa waha się od czterech do sześciu milionów dolarów amerykańskich. Proszę Państwa, jest ona szeroka na trzy centymetry. Średnica, proszę Państwa, to pięćdziesiąt trzy centymetry. Jest to sto kilogramów najczystszej postaci złota. Proszę Państwa, tylko pięć takich monet przygotowała mennica królewska kanadyjska w dwa tysiące siódmym roku. O monetach było głośno szczególnie w marcu dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy jeden egzemplarz ukradziono z Muzeum Berlińskiego. Proszę Państwa, każdemu i każdej z nas siedzących na tej sali życzę choć drobnego udziału w tego typu monecie, czyli gotówce, proszę Państwa. Czy to jest nasza przyszłość? Oby. Proszę Państwa, te pytania, które stawiam podczas dzisiejszego wykładu, to czy gotówka, czy płatności elektroniczne oraz jaka jest przyszłość rozliczeń pieniężnych. Szczególnie będę odnosić się do rynku polskiego, gdyż to, wydaje się, najba- najbardziej nas interesuje. Proszę Państwa, żeby odpowiedzieć na te pytania, przeprowadzę Państwa przez ewolucję pieniądza, bowiem aby mówić o przyszłości, trzeba spojrzeć na to wszystko, co wydarzyło się do chwili obecnej. Proszę Państwa, pieniądz najlepiej zdefiniować poprzez funkcje, które pełni. Doskonale mierzy wartość towarów i usług. W wymianie dóbr i usług jest środkiem umożliwiającym tą wymianę, inaczej nazywany jest środkiem cyrkulacji, jest środkiem przechowywania wartości, którą nazywamy tezauryzacją. Umożliwia płacenie zobowiązań finansowych, zatem jest środkiem płatniczym. Waluta krajowa może z powodzeniem pełnić rolę pieniądza światowego.
Na rynkach finansowych pieniądz jest towarem, przybiera różne postaci. Jak to na rynkach mamy stronę podaży i popytu. Podaż reprezentują kapitałodawcy, popyt kapitałobiorcy. Proszę Państwa, ludzie dokonywali wymiany dóbr, zanim wynaleźli pieniądz. Tą wymianę dóbr nazywamy barterem. Następnie, proszę Państwa, pojawił się pieniądz jako środek wymiany w postaci towarów. Po raz pierwszy trzy tyś-, około trzech tysięcy lat przed naszą erą na terenach ówczesnej Mezopotamii, pomiędzy Tygrysem i Eufratem, tereny obecnego Iraku. Proszę Państwa, taką rolę płacidła pełniło, pełnił jęczmień, czyli generalnie zboże. Dlaczego jęczmień? Ponieważ stanowił on podstawę wyrobu takich artykułów żywnościowych jak chleb czy piwo, które stanowiły podstawowe artykuły ówcześnie. Proszę Państwa, skąd to wiemy? Otóż Babilończycy skrzętnie zapisywali to na glinianych tabliczkach. Proszę Państwa, Mezopotamii już nie ma, płacideł już nie ma, ale ślady tego, co się wtedy działo, pozostały do dzisiaj. Szekel, współczesna waluta Izraela, pochodzi od nazwy szekel, określenia zboża yy, używanego przez Babilończyków i Asyryjczyków. Pytanie, dlaczego zboże było płacidłem? Otóż trudno było, bo, bo niepotrzebnie go podrabiać, a poza tym łatwo odmierzyć określoną ilość tego zboża. Proszę Państwa, yy, płacidłem były również zwierzęta. Słowo pekunia, które oznacza pieniądze, pochodzi od słowa pekus, które oznacza rogate bydło. Bydło też było płacidłem. Proszę Państwa, znane jest stwierdzenie pecunia non olet, pieniądze nie śmierdzą, które miał wypowiedzieć cesarz Wespazjan na wyraźną krytykę swojego syna Tytusa Flawiusza, który poddał pod wątpliwość wprowadzenie podatku od toalet publicznych. I właśnie pieniądze nie śmierdzą miał mu tata odpowiedzieć na tę okoliczność. Proszę Państwa, płacidła przybierały różną formę, zależało to od położenia geograficznego i yy, yy, złóż naturalnych. W Polsce najpowszechniejszym była sól. Do tej pory, proszę Państwa, używamy stwierdzenia słono za coś zapłacić. To się właśnie stąd wzięło. Proszę Państwa, kolejny etap ewolucji pieniądza to pojawienie się pieniądza kruszcowego. Na początku w postaci metali nieszlachetnych, takich jak żelazo, brąz, miedź, potem szlachetnych w postaci złota, srebra, żadę, rzadziej platyny. Proszę Państwa, pojawił się pieniądz kruszcowy, ale on nastręczał pewne kłopoty, jeśli chodzi o jego podzielność. Stąd też, proszę Państwa, zaczęto wprowadzać um, okrągłe metalowe monety. Pierwsze, które znamy, to pochodzą z Lidii z około sześćset pięćdziesiątego roku przed naszą erą. Były wykonane z elektrum. Tak jak widać tutaj na slajdzie, ta przykładowa moneta z jednej strony przedstawiała wizerunek byka i lwa, po drugie, po drugiej stronie kwadratowe wgłębienia, które wynikały jeszcze z niedostatecznych te technik bicia monet. Proszę Państwa, to właśnie imię lidyjskiego króla Krezusa do dzisiaj określa, bo za pomocą tego tego władcy określamy bogactwo. Proszę Państwa, pierwsze monety w Polsce to dziesiąty wiek, bite przez Mieszka pierwszego, potem jego syna Bolesława Chrobrego. Za bicie monet odpowiedzialny był mincerz, był urzędnikiem królewskim. Przetapiano kruszec na niewielkie sztabki, potem rozklepywano sztabkę młotkiem na cienką blachę o przekroju odpowiadającym grubości monety, potem wycinano krążki i następnie za pomocą stempla menniczego i młota odbijano, bito monety. Proszę Państwa, niestety ograniczone złoża srebra spowodowało tak zwane psucie pieniądza, czyli trzeba było bić cieńsze monety. Braktea to blaszka, stąd też Mieszko Stary zaczął bić właśnie takie blaszki, które nazywamy brakteatami. To było kontynuowane przez Bolesława Krzywoustego, aż proszę Państwa dwunasty trzynasty wiek to znalezienie nowych złóż srebra, które pozwoliły bić grosze krakowskie. Grosso to gruby. Kazimierz Wielki już bił grubsze monety. W trzynastym wieku pojawiły się w Europie złote monety, dukaty w Wenecji, floreny we Florencji. W Polsce złote monety bił Władysław Łokietek, nosiły nazwę florenów. Jedna, jedyna taka moneta do czasów obecnych dotrwała. Proszę Państwa, bardzo istotne dla rozwoju polskiego złotego była uchwała Sejmu Piotrkowskiego z tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego szóstego roku, która wprowadziła pojęcie polskiego złotego, który miał po wieczne czasy kosztować trzydzieści groszy. Nie był to jeszcze pieniądz, a jedynie jednostka obrachunkowa. Pierwszy tak zwany półkopek został wybity w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku przez Zygmunta Augusta. Proszę Państwa, pierwsze banknoty pojawiły się w sto dziewiętnastym roku przed naszą erą w Chinach. W Europie pojawienie się pieniądza papierowego to siedemnasty osiemnasty wiek. W Polsce wiążemy to z Tadeuszem Kościuszką i inicjatywą warszawskiego kupca i bankiera Jędrzeja Kapostasa. ósmego czerwca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wyemitowano bilety skarbowe. Proszę Państwa, następnie były talary polskie. W okresie Księstwa Warszawskiego bardzo ważną datą jest powstanie Banku Polskiego, który był bankiem emisyjnym na początku dziewiętnastego wieku z inicjatywy Franciszka Ksawerego Druckiego-Lubeckiego. Proszę Państwa, następnie kolejnym banknotem była Marka Polska. Te banknoty już pamiętamy, tak, z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku, które y, przedstawiały wizerunki ludzi pracy i y, wybitnych postaci z historii Polski.
W wyniku denominacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku do obiegu weszły banknoty z serii królewskiej, które, y, mamy do dzisiaj w naszych portfelach. Proszę Państwa, kolejny etap rozwoju pieniądza to pieniądz bezgotówkowy. Można byłoby pomyśleć, że to jest, ym, że to są czasy, y, obecne, ale proszę Państwa, historycy przypisują Fenicjanom, ym, pierwsze namiastki pieniądza gotówkowego, gdzie na uwierzytelnionych tabliczkach zapisywano, ym, zapisywano transakcje, y, y, finansowe, y, wtedy, w czasie, kiedy, y, tych tabliczek wykorzystywano. Proszę Państwa, aktualnie pieniądz bezgotówkowy to forma zapisu na rachunkach bankowych. Wyróżniamy różne instrumenty obrotu gotówkowego. Y, karty płatnicze, polecenie przelewu, czeki rozrachunkowe i instrumenty płatności mobilnych. Proszę Państwa, ekonomiści liczą podaż pieniądza, badają to szczególnie w kontekście, ym, podejmowania działań nakierowanych na ograniczenie, ym, do inflacji w gospodarce. Ym, Podaż pieniądza mierzona jest agregatami. Wyróżniamy cztery, y, agregaty pieniężne i ten pieniądz bezgotówkowy widać pomiędzy, y, agregatem M zero i M jeden. Widać tutaj, proszę Państwa, że znaczenie pieniądza go-, bezgotówkowego w Polsce wzrasta. Proszę Państwa, przyglądając się kartom płatniczym, to na koniec pierwszego kwartału dwa tysiące dziewiętnastego roku w Polsce w obiegu znajdowało się ponad czterdzieści jeden milionów kart płatniczych. Ym, Tutaj widać wzrost od, y, czwartego kwartału tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdzie wskaźnik dynamiki wyno-, wyniósł ponad tysiąc procent. Proszę Państwa, wartość w transakcji także stale wzrasta. Tutaj są podane wartości w złotych. Proszę Państwa, liczba bankomatów wzrastała do dwa tysiące szesnastego roku, potem spada. Tu prezentuję Państwu liczbę bankomatów na jednego miliona, na jeden milion mieszkańców w latach dwa tysiące jeden do dwa tysiące siedemnaście. Proszę Państwa, nie powoduje to ograniczenia wykorzystania kart, ale zwiększenia terminali płatności zbliżeniowych, y, i przeniesienia aktywności do internetu. Widać, zauważa się, że liczba bankomatów jest niższa niż średnia dla krajów Unii Europejskiej i strefy euro, ale proszę Państwa, mam wrażenie, że z tym sobie doskonale radzimy. Jedną z najpopularniejszych form rozliczenia krajowych transakcji jest polecenie przelewu. Proszę zauważyć, Polska zaznaczona jest kolorem żółtym. Wyprzedzamy zdecydowanie kraje Unii Europejskiej i strefę euro, jeśli chodzi o wykorzystanie tej formy rozliczeń pieniężnych. Proszę Państwa, czeki, można powiedzieć, kolokwialnie odchodzą do lamusa. Widzimy tutaj spadek wykorzystywania czeków. Na koniec dwa tysiące siedemnastego roku to wykorzystanie wynosiło osiemdziesiąt osiem tysięcy wobec trzystu ośmiu tysięcy wykorzystanych w dwa tysiące piątym roku.
Proszę Państwa, w Polsce sześćdziesiąt trzy procent płatności są realiz- jest realizowana gotówkowo. Dla krajów strefy euro ten wskaźnik wynosi siedemdziesiąt dziewięć procent. Zatem my, Polacy, w większym stopniu niż mieszkańcy krajów strefy euro wykorzystujemy pieniądz bezgotówkowy. Stawia nas to w czołówce yy, nowoczesnych społeczeństw. Pomimo średniej rozwiniętej infrastruktury płatniczej w Polsce, Polacy z dużą intensywnością korzystają z bezgotówkowych rozwiązań płatniczych. Proszę Państwa, umożliwiają nam to nowoczesne rozwiązania techniczne i technologiczne. Umożliwiam, dziś mamy możliwość płacenia komórką. Być może nie jest jeszcze to bardzo rozpowszechnione, około, dane statystyczne pokażę trochę później. Proszę Państwa, wykorzystujemy głównie dwie technologie, H F C i H C E. Ta, która wykorzystuje chmurę obliczeniową, to jest technologia H C E, która nie jest skojarzona z kartą SIM i umożliwia, proszę Państwa, dokonywanie płatności zbliżeniowych, ale współpracuje również z technologią H F C. Dzięki temu serwisy płatności internetowych, takich jak Google Pay, który zastąpił Android Pay, Apple Pay, czy P O Pay, czy Blik, umożliwiają płacenie zbliżeniowe komórką w dosyć prosty sposób, szanując zabezpieczenia, respektując te, tak aby było bezpiecznie. Proszę Państwa, obrót bezgotówkowy wspomagają różnego rodzaju serwisy w internecie. Możemy, proszę Państwa, zapłacić za mandat, mamy aplikację gotową, możemy kupić bilety zarówno do teatru, jak i bilety telekomunikacji, czy bilety komunikacji miejskiej, czy krajowej. Proszę Państwa, tutaj taki, taka ciekawostka, możemy również, Dominikanie w Warszawie umożliwili płacenie za mszę również przez internet. Proszę Państwa, umożliwiają nam to serwisy płatności internetowych, tak jak, jak PayU, PayPal, Przelewy dwadzieścia cztery kropka pay. Jest jeszcze szereg innych, T-Pay, Fondy, także tych serwisów jest bardzo wiele, proszę Państwa. Możemy płacić również zegarkiem, w zależności czy korzystamy z systemu Android czy z iOS, możemy płacić przy wykorzystaniu Garmin Pay bądź Fitbit Pay. To, co tu przedstawiam, to prosty, prosta instrukcja zainstalowania na telefonie i, i na zegarku odpowiedniej aplikacji. Płacenie, proszę Państwa, to jest również taki poradnik ze strony internetowej w czterech krokach, bezpiecznie, również poprzez wpisanie czterocyfrowego hasła.
Za chwilę, proszę Państwa, twarz lub implant. Właściwie można powiedzieć za chwilę albo już teraz. Technologia uwierzytelniania biometrycznego odnosi się do każdej procedury uwierzytelniania, która wykorzystuje biologię do weryfikacji transakcji. Najpopularniejszą obecnie metodą jest skanowanie odcisków palców, ale inne coraz popularniejsze sposoby obejmują skanowanie siatkówki oka oraz rozpoznawanie głosu lub twarzy. Przeczytałam, że już w lutym w Rumunii sieć sklepów Auchan umożliwiła płatność odciskiem palca. Posiadacze karty Mastercard mają taką możliwość od kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Pojawia, także teraz zaczynają być wprowadzane te możliwości. Za chwilę pewnie wejdą do Polski, ponieważ Polacy, my Polacy bardzo lubimy nowości. Proszę Państwa, za chwilę twarz lub implant. <clears throat> Można powiedzieć za chwilę, ale to się dzieje już. Przeczytałam, że trzy tysiące Szwedów płaci dzięki podskórnemu chipowi. Na wielu sklepach w, w całej Skandynawii pojawiają się informacje, że gotówki się po prostu nie przyjmuje. Tu zaprezentowałam na zdjęciach, jak to mniej więcej wygląda. Proszę Państwa, prognozuje się, że do dwa tysiące trzydziestego roku Szwecja może zostać pierwszym społeczeństwem całkowicie bezgotówkowym. W publikacjach naukowych pojawia się coraz więcej rozważań dotyczących tak zwanych cashless society, czyli społeczeństw bezgotówkowych. Proszę Państwa, w przyszłości fale mózgowe. <clears throat> Trójka uczonych z Binghamton University w dwa tysiące piętnastym roku opublikowały rewolucyjne badania, w którym przedstawiają innowacyjną technikę Cerebre, która pozwala zidentyfikować osoby ze stuprocentową dokładnością tylko na podstawie wzoru ich fal mózgowych. Zatem, proszę Państwa, neuropłatności, czyli płacenie myślami, nie staje się już ideą science fiction, a być może niedaleką naszą rzeczywistością. Teraz aktualnie trwają prace nad urządzeniami analizującymi tę możliwość. Wydaje się to być realne, skoro można już sterować myśliwcami za pomocą myśli czy protezami. Proszę Państwa, i teraz bardzo syntetycznie odwołam się do raportu z płatności cyfrowe dwa tysiące osiemnaście przygotowanego na zlecenie Izby Gospodarki Elektronicznej w grupie tysiąc osiemset sześćdziesięciu trzech internautów. Proszę Państwa, na pytanie, jakie produkty finansowe i transakcyjne posiadają, trzydzieści dwa procent określiło, że kartę płatniczą, dwadzieścia osiem procent, że konto bankowe z aktywnym dostępem przez internet, aplikacje mobilne i korzystanie z nich zadeklarowało osiemnaście procent.
Konto w serwisie, serwisie PayPal siedemnaście procent, płatności Apple Pay jedenaście procent, konto bankowe bez aktywnego dostępu przez internet jedenaście procent. Proszę Państwa, płatności Google Pay osiem procent, płatności Garmin Pay i Fitbit Pay, czyli zegarkiem, zadeklarowało siedem procent ankietowanych. Co jest kupowane po, za pośrednictwem urządzeń mobilnych? Głównie bilety do kina, bilety komunikacji miejskiej, kolejowe, autobusowe, lotnicze, y, ubrania, komputery, oprogramowanie. W największym stopniu są to materiały budowlane i wykończeniowe i nieruchomości, a także artykuły kolekcjonerskie. Proszę Państwa, zapytano, co sądzisz na temat wycofania gotówki z obiegu w Polsce. Przedstawiłam tutaj porównawczo dwa lata. Proszę Państwa, jeszcze w dwa tysiące siedemnastym czterdzieści dziewięć procent ankietowanych mm, y, y, wskazało, że jestem przeciw. Ym, odsetek tych osób, które są przeciw, wzrósł do sześćdziesięciu jeden procent. Tak samo zmalał odsetek z ośmiu procent do siedmiu procent tych osób, które są za. Zatem, proszę Państwa, można powiedzieć, że jako Polacy lubimy nowinki i nowości technologiczne, jednak przywiązujemy wagę do gotówki jako bezpiecznej formy z rozliczeń finansowych. Proszę Państwa, mam nadzieję, że udało mi się Państwa zaciekawić tematem dotyczącym pieniądza. Korzystając z okazji, chciałam wszystkim bardzo serdecznie złożyć życzenia wszystkiego dobrego z okazji Nowego Roku Akademickiego. Dziękuję.